Witam serdecznie wszystkich miłośników perfum, ludzi, którzy są po prostu łowcami pięknych woni. Wszyscy wiemy, że tego typu osoby wymieniają się między sobą próbkami. Ja też dostałam przedwczoraj cały zestaw próbek, jak sądzę, inspirowanych filmem o perfumach kupionych na poczcie, czyli o tych perfumach. Kupiłam sobie już dość rozpoznawalne perfumy, rozpoznawalne w internecie, Tesori d'Oriente. One są teraz wszędzie i królują już właściwie od dłuższego czasu. Cena przystępna plus niezła kompozycja zapachowa, taka modna. Więc ja kupiłam sobie ten produkt. Teraz tu odkładam, żeby trochę było miejsca. Ja tu mam bardzo dużo próbek, więc miejsce będzie trudno wygospodarować. Kupiłam sobie też to. No i jedna z pań, która ogląda moje filmy, pani Daria, przysłała mi całkiem sporo próbek ze swojej kolekcji perfum Tesori d'Oriente. Powiem Wam, że rzeczywiście zasłużenie te perfumy są hitem i będą chyba coraz większym, ponieważ w takich oto kartonikach, całkiem ładnie zrobionych, a czasami właśnie w takich flakonikach bogato zdobionych, one mają takie tłoczenia na wierzchu, no nieźle to wygląda. Znajdują się bardzo modne kompozycje zapachowe i trudno powiedzieć, że to jest jakieś tam podglądactwo czy kopiowanie, ponieważ ja sobie ponanosiłam na bloterki i muszę Wam powiedzieć, że to są te najmodniejsze z tego topu kompozycje zapachowe, ale w całkiem oryginalnych kartonikach, w całkiem oryginalnych flakonikach, z całkiem oryginalną grafiką i przez to po prostu wpisują się w modne trendy. Sam zapach nie jest chroniony prawem, tylko jest chroniona prawem nazwa i powiedzmy to wszystko, co jest związane z grafiką, więc nie ma się co dziwić, że inni korzystają z tego po prostu. I dostałam tych zapachów trochę. Może tak. Zacznę od... Co mam tu pierwsze? Mucho Bianco. Wącham to i no to jest rzeczywiście jakiś rozpoznawalny, nowoczesny produkt. Ja go nie, nie kojarzę. Tu na Fragrantice ludzie wskazują, że no, do kilku bardzo, bardzo znanych produktów nawiązuje. Do jakiejś wody Avonu, do Musk Jovan, no były takie perfumy. No ciekawe, ciekawe. Następnie, tak będę jechała, jak tu mam zaznaczone, będzie zapach pod nazwą Hammam Tesori d'Oriente. Teraz muszę to znaleźć, który to był.
To jest chyba ten. No nic, od czego okulary? Tak, to ten. I zaraz. Hmm. Tu już troszeczkę mi wywietrzało na tym papierku. Ludzie wskazują, że nawiązuje do Cinema Yves Saint Laurenta. No na pewno byłoby to ciekawe dla kogoś, kto szuka po prostu tańszej opcji, jeśli chodzi o perfumy. Następnie w złotym opakowaniu, ja jak wspomniałam, mam próbeczki. Profumo Aromatico, hmm, nazwa. Aha, Royal Oud. Dla kobiet i dla mężczyzn. Royal Oud. Mam. No jak na oud to bardzo ładny, ładna, delikatna woń. Ludzie wskazują, że przypomina L'Artisana Parfumera, jeszcze raz, Traverse du Bosphore. Hmm. No, ten chyba akurat nie nawiązuje do jakiegoś bardzo, bardzo modnego zapachu z tych wszystkich list bestsellerowych, natomiast nawiązuje do jakiegoś zapachu nam znanego po prostu i lubianego. Kolejny. Wskazywany jako podobny do y, maczka Kenzo. Moim zdaniem nie jest wprawdzie maczek na flakonie, ale moim zdaniem ten zapach przypomina co, coś innego. To jest Papavero bodajże. Papavero del Tibet. Teraz czy ja to znajdę? Bo słabo widzę, mam. Nie, zdecydowanie nie, nie do maczka, ale współczesna z tego takiego najmodniejszego kanonu perfumowego. I teraz co tam jeszcze było? Została nam Mirra i jest Mirra. Mirra ma nawiązywać do Mirabai bodajże. Nie, do Kaszmira Choparda i do Vanilla Fields. I do Vanilla Fields moim zdaniem jest podobne bardzo. Perfumy Mirra od Tesori d'Oriente. Mam nadzieję, że omówiłam wszystkie, które dostałam. I tu będzie jeszcze jeden. To powinien być ten Byzantium. No, Bizancjum powiedzmy. To jest mój faworyt. Moim zdaniem na Fragrantice mówią, że przypomina jakieś perfumy Serge'a Lutensa, że przypomina konkretnie które Louvre oraz Rahat Loku, Lukum. Luk, ojej, Loukoum, powiem tak jak się pisze, żeby nie przekręcać, a najwięcej yy, moim zdaniem jest najbardziej podobny do Charles, Charles Brosseau zrobił takie perfumy, które są dostępne nie wszędzie, nie we wszystkich perfumeriach. To jego pierwsze perfumy oryginal. No i jeszcze dostałam od pani Darii takie perfumy, które są flankerami, a chociażby Green Tea Elizabeth Arden.
I dostałam wersję, już mówię, wersję, aha, jeszcze Wam pokażę te próbki, jak one są zapako podane, no ja trochę je polałam, więc sznureczek ozdobny, karteczka opisane. Mam wersję Cherry Blossom, tak, greentea, bardzo delikatna, no w ogóle linia greentea to jest moim zdaniem mega hit, zasłużenie, świetne perfumy po prostu. Oraz Yuzu też, no chciałabym mieć jedne i drugie, mogłabym się nimi popsikiwać non stop. Świetne perfumy, na mnie działają po prostu aromaterapeutycznie. I co jeszcze z tej Elizabeth Arden? No nie, bez okularów się nie da. To już będzie Bluegrass, no to jest taki klasyk z lat trzydziestych. Pani Daria mówiła, że te perfumy są troszeczkę podobne do naszego być może. No coś w tym jest, bo to są perfumy tej starej daty. Do tego, do tego naszego być może Paryż. Lata trzydzieste, piękny kwiatowy bukiet. Bardzo klasyczny. Odkładam to na bok. Jeszcze nam została limitowana edycja tego oto produktu, czyli limitowana, czyli flanker po prostu, Sunflowers od Elizabeth Arden, ale edycja Summer Bloom. I to akurat bardzo przypadło mi do gustu, bo ten zasadniczy akord w tych perfumach, chociaż to są piękne perfumy, no i oczywiście bardzo ważne, to jakoś nie wpisywały się w moje klimaty nigdy, no ale bardzo, bardzo ważny produkt. No i jeszcze dostałam od Nike'a próbkę Up and Up or Down. No wszystko tak ładnie opisane, no naprawdę super. Oraz no taka marka, przyznaję, że dobrze jej nie znam, więc zaglądam tutaj, żeby nie przekręcić nazwy. Perfumers Workshop. Te, które, które, które ja dostałam, ta próbeczka nazywa się Tea Rose i rzeczywiście nazwa nie kłamie. Można tu wyczuć nuty i herbaty, i róży, a płyn, czyli soczek taki zielony. Myślę, że trzeba uczulić osoby, które by używały tych perfum, że mogą troszeczkę plamić, bo tu u mnie bloterek, ja mam takie bloterki własnego pomysłu o takim specyficznym tworzywie, które mi nie zakłamuje zapachu. To jest celuloza taka specyficzna. Także tyle dostałam, no nazbierałam tego trochę. Jeśli macie Elizabeth Arden jakieś perfumy, a szczególnie te Tesori d'Oriente, to się podzielcie. Aha, ale nie powiedziałam wam najważniejszego, jeśli chodzi o Tesori, Tesori d'Oriente, bo to sobie zostawiłam na koniec. Całkiem niedawno ktoś mnie zapytał, czy mogłabym polecić coś, jakiś tańszy odpowiednik Angela. No i znalazłam właśnie tu, w tej linii Tesori d'Oriente, te perfumy, które pachną identycznie jak Angel.
Nazywają się Jasmine di Giava. Jasmine di Giava. Ja po prostu w opisie filmu dam linka do strony na Fragrantice, gdzie będzie ten dział z perfumami Tesori d'Oriente. Tam będziecie sobie wyszuk- wyszukiwać. No i Jasmine di Giava, nie wiem jak dzisiaj pachną. Pachnie Angel po tych wszystkich reformulacjach, ale ten, który mam ja, ja go mam naprawdę bardzo długo. On już jest taki prawie brązowy. I tak naprawdę gdzieś tam stracił te delikatne nuty z nuty głowy i kiedy się go gdzieś naniesie na rękę, on pachnie samą tą nutą serca. I tak samo jest tutaj, on tak pachnie. Przynajmniej na tym teście na celulozie, tak, na tych testach bloterkowych. Więc jeżeli macie jakieś perfumy Tesori d'Oriente i moglibyście jakieś konkretnie wyróżnić, wskazać, albo właśnie z linii Elizabeth Arden Green Tea, albo jakieś po prostu z tej marki, bo moim zdaniem jest to świetna marka, to jest to doskonałe miejsce, żeby się nimi podzielić, zareklamować je innym. Warto sobie po prostu podpowiadać jakieś ciekawe produkty do przetestowania, pod-, podsuwać. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego, zimowego, a może już wiosennego niebawem, może te śniegi się roztopią i będzie wiosna. <laughs> Mam taką nadzieję, że to będzie już niedługo. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego jeszcze raz. Pa, pa.